Skolim to młody muzyk disco polo, który może poszczycić się naprawdę imponującymi przychodami. Ile zgarnia za jeden koncert? Konrad Skolimowski, znany lepiej jako Skolim, to nazwisko, które od kilku lat budzi coraz większe zainteresowanie wśród miłośników muzyki disco polo. Jego popularność rośnie, a tym samym zarobki stają się tematem licznych spekulacji. W niniejszym artykule przyjrzymy się, ile zarabia ten utalentowany artysta, ile zarabia Skolim? Lepiej usiądźcie. Portal ShowNews podał, że Skolim za każdy koncert zgarnia średnio około czterdzieści tysięcy złotych. Gra ich przy tym naprawdę sporo. W tygodniu jest ich po nawet od dwunastu do piętnastu. Przywołany serwis podał, że w miesiąc wakacji Skolim inkasuje po dwa miliony złotych. Konrad Skolimowski, znany lepiej jako Skolim, to nazwisko, które od kilku lat budzi coraz większe zainteresowanie wśród miłośników muzyki disco polo. Jego popularność rośnie, a tym samym zarobki stają się tematem licznych spekulacji. W niniejszym artykule przyjrzymy się, ile zarabia ten utalentowany artysta, dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Ile zarabia Skolim? Lepiej usiądźcie, portal ShowNews podał, że Skolim za każdy koncert zgarnia średnio ok. czterdzieści tysięcy złotych. Gra ich przy tym naprawdę sporo. W tygodniu jest ich po nawet od dwunastu do piętnastu. Przywołany serwis podał, że w miesiąc wakacji Skolim inkasuje po dwa miliony dwa osiem P L N. Letni artysta zarabia również dzięki sprzedaży swoich akcesoriów, a także z występów w barwach szczęścia. Młody muzyk zgarnie ponadto dwieście tysięcy złotych za bycie jurorem w programie Disco Star, emitowanym na antenie Polo T V. Skolim lata na koncerty helikopterem, disco polowiec, żeby zdążyć na kolejne występy, musi się wspomagać.
Helikopterem, o czym opowiedział w rozmowie z Edytą Folwarską dla muzycznej przeglądarki. Muszę latać helikopterem, bo inaczej bym się nie wyrobił z wszystkimi koncertami. To wydatek rzędu od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu tysięcy złotych tygodniowo, wyjawił życie prywatne Skolima. dwudziestoośmioletni gwiazdor prywatnie jest partnerem Aleksandry, z którą ma dwóch synów. Zawsze może on liczyć na swoich najbliższych. Ukochana bardzo mnie wspiera. W gorączce koncertowej staram się nie zaniedbywać najbliższych. Ola, Jaś i Antoś są dla mnie najważniejsi, zadeklarował w rozmowie z magazynem Na Żywo.